Za granicą udało nam się wygrać czterdzieści siedem czterdzieści dwa. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Chłopacy tutaj z Łotwy walczą o play-offy, jechali na milion procent swoich umiejętności, jechali bardzo ostro. My musieliśmy to wytrzymać i na szczęście wytrzymaliśmy, wygraliśmy i jedziemy dalej. Wszystko jest ok, spadła mi podczas upadku rękawiczka, mi się wyrwała i przetarłem całą, cały nadgarstek, ale to tylko przetarcie, więc do wesela się zagoi. Szykujemy się do tych półfinałów, bo chcemy w nich wypaść jak najlepiej, zakwalifikować się do finału, to jest nasz cel numer jeden od początku sezonu. No, będziemy jeszcze więcej trenowali, chłopacy tutaj też nie będą spoczywali na laurach, będziemy testowali różne przełożenia, różne tam przygotowania toru, ale, ale będzie ok i zapraszamy wszystkich na, na te najważniejsze mecze.